Testujemy nowe tło. Dzisiaj spróbujemy z obrazem świętego Józefa z Dzieciątkiem Jezus. Tak adwentowo. Zaczynamy! Siemanko! Ostatnio wam opowiadałem o tym, że chciałbym być święty. Oznacza to dla mnie podążanie za wartościami Królestwa Bożego i odrzucanie tego, co proponuje świat. Ale czym jest Królestwo Boże, a czym jest Królestwo Świata? Pomyślmy, jaka jest różnica między tymi królestwami, ponieważ jest ona naprawdę znacząca. Co mówi świat? Świat utożsamia miłość z uczuciami. Mówi, że jak czujesz uczucia, czujesz miłość, czujesz zakochanie, tak, to wtedy kochasz. A jak się te emocje wypalą i ich nie ma, to znaczy, że miłości już nie ma, to znaczy, że już nie kochasz. A co mówi o miłości Królestwo Boże? Miłość to służba. Miłość to decyzja, żeby trwać w tym, co dobre i w tym, co złe, w zdrowiu i chorobie. Zobaczcie, jaka jest przysięga ślubna. Tam nie ma ani słowa o emocjach, tam nie ma ani słowa, że będę się dobrze z tobą czuł. W przysiędze ślubnej jest, że ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Nieważne, czy będzie dobrze, czy będzie źle, czy w zdrowiu, czy w chorobie. Bo miłość to nie są emocje. Najbardziej to pokazał Jezus swoim przykładem miłości ofiarnej, miłości, która jest służbą dla drugiego człowieka, czasami aż po krzyż, aż po śmierć. Co mówi świat? Oko za oko, ząb za ząb. Jezus mówi o miłości nieprzyjaciół. To jest dopiero wyzwanie. Błogosławić komuś, gdy ktoś mi złorzeczy. Świat mówi o zemście, wyrównaniu rachunków i ukaraniu. Jezus mówi o wybaczaniu nie 7, a 77 razy. Świat promuje rozwiązłość seksualną, zaspokajanie swoich seksualnych potrzeb. Dopuszcza pornografię i samogwałt. I Jezus postawił wysoko poprzeczkę. On mówił, że nawet pożądliwe spojrzenie na drugą kobietę to już cudzołóstwo. Świat gardzi i śmieje się ze słabości ludzkiej, ocenia innych. Jezus patrzy ze współczuciem, umiłowaniem i wybaczeniem na udręczoną duszę. Królestwo Boże od królestwa tego świata różnią się niemal całkowicie. Są to zupełnie dwa inne królestwa. Mogę wprowadzać do mojego życia wartości albo jednego królestwa, albo drugiego. Królestwo tego świata sprowadza zatracenie, rozłam, wojny. Królestwo Boże wprowadza pokój, nadzieję, wiarę i miłość. Jak wiele rodzin by było uratowanych Od rozwodów, od przemocy domowej, od nienawiści, od braku przebaczenia. Jak wiele osób by było uratowanych od samotności, opuszczenia, wyobcowania, od nałogów, gdyby człowiek wprowadzał wartości Królestwa Bożego i byłby sługą dla innych. Teraz mamy wyjątkowy czas, czas Adwentu, czas oczekiwania na przyjście Jezusa, na przyjście Dzieciątka, na przyjście tego, który rozświetlił ciemności grzechu, na przyjście tego, który sprawił, że Królestwo Boże się naprawdę przybliżyło, przyjście tego, który pokazał wyraz idealnej miłości, miłości ofiarnej. Niech Jezus na nowo się rodzi w naszych sercach i niech sprawi, żeby Królestwo Boże jeszcze bardziej się do nas przybliżyło. Tak więc, to by było na tyle o Królestwie Bożym i Królestwie tego świata. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.